Siema, dzisiaj wam powiem, jak się zajmować agamą brodatą. To świetny gad dla początkujących, ale trzeba wiedzieć, jak o niego zadbać. Ten film jest dla każdego, kto planuje zakup agamy brodatej. Minimalne wymiary to sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt dla dorosłej agamy. Oświetlenie. Żarówka grzewcza plus U V B dziesięć kropka zero. Najlepiej liniowa. Temperatura. Ciepłe miejsce trzydzieści osiem do czterdziestu dwóch stopni. Zimne miejsce dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu stopni. Podłoże. Dla młodej agamy ręczniki papierowe. Dla dorosłych piasek, mata lub specjalne podłoże. Ważne, żeby nie było ryzyka zjedzenia. Wyposażenie. Gałęzie, skałki, kryjówki i miski dla robaków i wody. Karmienia. siedemdziesiąt procent owady, świerszcze, karaczany, larwy. trzydzieści procent warzywa. Dorosła agama trzydzieści procent owady, siedemdziesiąt procent warzywa i zielenia. Rukola, mniszek, marchewka i dynia. Suplementy. Wapń trzy D dwa trzy razy w tygodniu. Multiwitamina raz w tygodniu. Woda i higiena. Miska z wodą. Agama rzadko pije, ale warto mieć. Co kilka dni kąpiel w letniej wodzie. Pomaga przy linieniu i trawieniu. Zdrowie i zachowania. Agamy są dziennie ciekawskie i szybko przyzwyczajają się do opiekuna. Nie lubią nagłego łapania. Lepiej podchodzić spokojnie. Objawy choroby: brak apetytu, ospałość i dziwne zachowania. Wtedy do weterynarza. Podsumowanie. Agama to wspaniały gad, ale wymaga odpowiednich warunków. Jeśli wszystko dobrze przygotujesz, to twoja agama będzie szczęśliwa i zdrowa przez wiele lat. Jeśli masz pytania, zostaw komentarz. No to będzie na tyle. Nara.